Ciało generała Sikorskiego znaleziono w mundurze, nieprzytomne, kilka metrów od głównego wraku. Jego córka, Zofia Leśniowska, która towarzyszyła mu w podróży, zaginęła. Jej ciała nigdy nie odnaleziono, co do dziś napędza mroczne teorie. Jedynym człowiekiem, który przeżył katastrofę, był pilot, kapitan Edward Prchal. Znaleziono go nieprzytomnego, ale żywego w kabinie pilotów. To on teoretycznie miał być kluczem do rozwiązania zagadki. Dlaczego przeżył tylko on? Czy to kwestia szczęścia i konstrukcji kabiny, która oderwała się od reszty kadłuba, czy może coś więcej? Jego późniejsze, często zmieniające się zeznania tylko dolały oliwy do ognia. Mówił o zablokowanych sterach, o tym, że nie mógł poruszyć wolantem. I tutaj, drodzy widzowie, chciałbym was zapytać o waszą intuicję, zanim odkryjemy dalsze mroczne poszlaki. Gdybyście dowiedzieli się, że w katastrofie, w której zginęli wszyscy poza jedną kluczową osobą, ta osoba wielokrotnie zmieniała swoją wersję wydarzeń, co byście pomyśleli? Czy to dla was znak, że ktoś po prostu jest w szoku i nie pamięta szczegółów? Czy może pierwsza poszlaka, że ktoś ma coś do ukrycia? Czekamy na wasze przeczucia w komentarzach. Tymczasem na Gibraltarze zapadła noc. Ciało generała Sikorskiego złożono w pośpiesznie przygotowanej kaplicy. Wieść o tragedii lotem błyskawicy obiegła świat, siejąc żałobę i niedowierzanie wśród Polaków.